Hej, cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w drugim odcinku mojego podcastu zatytułowanego Szalone lata 20. Ja oczywiście nazywam się Michał, a dzisiaj pogadamy sobie na temat dotyczący popkultury. Tego, jak owa popkultura robiła, a w sumie to dalej robi nam niezłe pranie mózgu. A wszystko to na podstawie znanych produkcji serialowych. Cóż, nie ma co się oszukiwać, że większość z nas wychowała się na filmach i serialach, w których młodzi dorośli jako główni bohaterowie obiecywali nam ogromne miłości, epickie kariery i wielkie mieszkania. A to wszystko w wieku zaledwie 20 paru lat. Dziś dla wielu z nas oglądanie tych seriali, zarówno tamtych starszych, jak i tych nowych, które sprzedają w sumie podobną narrację, stało się pełnoprawnym hobby. Stąd też takie pojęcia jak na przykład binge-watching serialowy. No, kto nie lubi czasem obejrzeć jakiejś fikcyjnej historii, która go tak całkowicie pochłonie, albo odmurzyć się przy czymś bardziej lekkim, jakimś na przykład reality show. I myślę, że oznaką dorośnięcia jest to, że zdajemy sobie sprawę, że jednak wiele tych historii z seriali nie miałoby prawa zdarzyć się tak naprawdę w normalnej rzeczywistości. I choć ciężko to zaakceptować, to czasem trzeba po prostu przyznać, że może i życie czasem ma tempo serialu, ale w większości będzie to tempo bardziej mody na sukces niż ośmioodcinkowego nowego sezonu serialu na Netflixie. Ogólnie moim pierwszym serialem, który oglądałem tak totalnie pełnoprawnie, był Teen Wolf, Nastoletni Wilkołak. To było jakoś na przełomie 2016-2017 roku. Pamiętam, że wtedy wychodził chyba ostatni sezon właśnie. I ja mega długo przekonywałem się do oglądania jakiegokolwiek serialu. Jakby wolałem oglądać historię od A do Z w ciągu 2 godzin, dlatego preferowałem zwyczajnie filmy. Ale ogólnie od tamtego serialu zaczęła się moja większa przygoda z produkcjami odcinkowymi. Pamiętam, że po obejrzeniu Teen Wolfa wkręciłem się w takie tytuły jak między innymi znane wtedy wszystkim Riverdale. Mega też podobało mi się The 100. Zacząłem oglądać Szkołę dla Elity. No, typowe produkcje netflixowskie, które na tamten moment były mega popularne. Ale właśnie będąc już w tym temacie, to był taki krótki fun fact o mnie, a teraz chciałbym przejść do listy takich mitów Netflixowych, które są sprzedawane w większości tych produkcji i skonfrontować je z naszą prawdziwą rzeczywistością. Przygotowałem sobie do tego taką specjalną listę, dlatego zaczniemy od mitu pierwszego, który zatytułowałem A właściwie opisałem. Liceum to niekończące się intrygi, morderstwa i luksusy. Ten pierwszy mit fajnie odnosi się jakby do początków tej mojej kariery serialowej, ponieważ większość produkcji, które oglądałem, jak byłem trochę młodszy, to właśnie często opierała się gdzieś na tym życiu w szkole, licealnych dramach, jakichś morderstwach i tak dalej. Dlatego do przykładowych seriali pasujących właśnie do tego mitu zaliczyłem Riverdale, Euforię, Szkołę dla Elity, czy kultową już, myślę, i znaną wszystkim Plotkarę. Ogólnie w tym pierwszym micie chodzi mi o to, że fabuła seriali, w których akcja rozgrywa się na przykład w jakimś liceum, często przepełniona jest wiecznymi intrygami, morderstwami, dramatami miłosnymi itd. Więcej tam tak naprawdę balowania niż nauki. Poza szkołą ci bohaterowie przeżywają istne dramaty, a potem wracają sobie na lekcje, jak gdyby nigdy nic. I oczywiście, mimo że prawie się nigdy nie uczą, bo przecież ratując całe miasta, no nie mają na to szansy, to nie mają żadnych problemów w szkole, mają same piąteczki i wszyscy zdają z klasy do klasy. Może czasami tam jakieś lekkie potknięcie wpadnie, ale ogólnie to szkoła jest tylko dodatkiem w ich życiu i to takim naprawdę bym powiedział mało znaczącym. Tymczasem na korytarzach tych szkół dzieją się liczne dramaty. Tam są trójkąty miłosne, tam są morderstwa, tam są gangi, tam się dzieje wszystko, tylko nie nauka. Ale gdyby tak się zastanowić, to czy w twojej szkole chociaż raz w życiu przewinął się jakiś trup? Wspomnę jeszcze tutaj o mojej jednej z ulubionych narracji, jaka jest przedstawiana w takich produkcjach, czyli fakt, że jeśli chcesz zabłysnąć, chcesz stać się gwiazdą szkoły, chcesz wyglądać 10 razy bardziej hot, to wystarczy, że zmienisz fryzurę, ściągniesz okulary i jesteś nagle najbardziej fajną osobą w całej szkole. Jesteś cool, jesteś ikoną swagu. Wszyscy będą chcieli się z tobą umówić, gwarantuję ci. Naprawdę, wystarczy, że tylko zetniesz włosy. No i dobra, może ten mit nie do końca pasuje do tytułu tego podcastu, no bo faktycznie nie odnosi się za bardzo do lat 20. Lata licealne i ogólnie szkoły średniej to bardziej ten czas, w którym dopiero wchodzimy w dorosłość, a w którym jeszcze nie jesteśmy tak przynajmniej na papierku dorośli, bo wiadomo, mindsety są różne. Ale niestety znam przypadki osób, które mocno się przejechały na rzeczywistości tylko dlatego, bo myślały, że życie będzie dokładnie takie, jak jest przedstawione w tych serialach. No może nie mówię tutaj o jakichś gangach i morderstwach na ulicy i w szkole, na korytarzu, no ale chodzi po prostu o sam ten fakt, że tyle się dzieje, że życie powinno być tak intensywne, że ten przeskok, kiedy przeskakujesz z podstawówki do liceum, powinien być tak ogromny, jak właśnie w tych serialach.
Poznałem też kilka historii związanych na przykład ze studiowaniem czy nauką za granicą. I faktycznie to zetknięcie z nową kulturą, poznawanie nowych ludzi, to wszystko tam jest. Ale to nie jest na taką skalę, jak jest przedstawiane w tych serialach. Na przykład studiowanie w Hiszpanii nie wygląda w taki sposób jak nauka w szkole dla elity. No, bardzo mi przykro. Tak samo żadna szkoła, no chyba że faktycznie jakaś fashion school, nie jest wybiegiem mody. Normalnie w szkole nie nosisz garniturów, nie chodzisz w wielkich sukniach i nie pokazujesz się od jak najlepszej strony każdego dnia, bo zwyczajnie ci się nie chce i zwyczajnie po co miałbyś się stroić na lekcję matematyki? W liceum nie spędzasz czasu pijąc sobie drineczka w ekskluzywnym klubie. W liceum jednak czasem musisz usiąść do tej książki od historii albo musisz napisać jakąś tam rozpraweczkę z pomocą czatu GPT. No, sorry, not sorry. Przede wszystkim szkoła to są jednak spóźnienia, stres przed maturą, sprawdziany, kartkóweczki, odpytywania przy tablicy, no. Życie na studiach też nie wygląda tak jak w filmach. Pewnie, moim zdaniem jest ciekawsze, bo jednak jesteś starszy, masz trochę więcej możliwości, masz też trochę lepszy mindset, więcej doświadczenia życiowego, więc lepiej podchodzisz do takich spraw, jak korzystać z życia. Ale no, rzeczywistość jednak jest trochę inna niż ta pokazywana w serialach. Więc pytanie, czemu oni tak to pokazują? Odpowiedź jest prosta. Content. Kto chciałby oglądać serial, w którym pokazują normalne życie szkolne? Kto chciałby oglądać produkcję, w której główny bohater chodzi i po prostu zdobywa nową wiedzę, uczy się na lekcjach i czasem może przeżyje sobie jakieś tam lekkie intrygi, może czasem wda się w jakąś dramę, ale to jest raczej dodatek do jego życia. Taki dodatek jak właśnie w tych serialach, to szkoła jest tym dodatkiem. Pokazywanie takiej rzeczywistości byłoby po prostu zbyt nudne dla widza. I okej, nasunął mi się też tutaj, kiedy o tym mówiłem, przykład TVN-owskiego serialu Szkoła, gdzie faktycznie to życie wewnętrzne jest pokazywane w trochę inny sposób, czasem nawet jest pokazane, jak się czegoś faktycznie uczą. No ale nie zmienia to faktu, że jednak bardziej się tutaj chcę skupiać na tych produkcjach wyższych budżetowo, w których no, mają więcej możliwości i ta fabuła jednak prowadzi w jakimś konkretnym celu, a nie, że każdy odcinek jest o czymś innym. Przejdźmy do mitu drugiego, który opisałem sobie następująco. W wieku 20 lat powinieneś być milionerem i mieć idealną pracę. Przykładowe produkcje, do których mógłbym się tutaj odwołać? Serial, z którym styczność miałem dopiero podczas pandemii, ale wchłonąłem go całkowicie, czyli W garniturach. Ale również bardziej współczesne produkcje, jak na przykład Emily w Paryżu, Sukcesja.
Lub z tych bardziej kultowych, chociażby Dynastia. Netflix uwielbia pokazywać, że sukces w młodym wieku to jest totalna norma. Praca, podkreślam, wymarzona praca, spada nam z nieba. Tak o, bez większych starań. A jak już pracujemy w tym Big Corpo, to przede wszystkim musimy po prostu dobrze wyglądać i chodzić sobie z overpriced coffee po ulicach Warszawy. Nic więcej. I oczywiście zero problemów. Nawet jeśli jakiś się pojawi, to on zostanie rozwiązany w przeciągu 20 minut. Żyć nie umierać. Na tapetę weźmiemy sobie chociażby serial Emily w Paryżu. Rzucamy partnera, wyjeżdżamy za pracą do nowego miasta, w tym wypadku Paryża, gdzie nawet nie znamy języka urzędowego. Ale to jest logiczne, że czeka nas teraz wielki, ogromny sukces. Przecież mamy pracę marzeń, a praca w marketingu w tym wypadku to jest nic innego jak po prostu ładnie wyglądać i tworzyć mega fajne eventy. Organizowanie jakichś kampanii reklamowych, no to wszystko nam wychodzi super i to bez znajomości francuskiego, podkreślam. Sukces jest murowany. Poza tym, jeśli chcemy jakiejś zmiany w życiu, to przecież wystarczy, że wyprowadzimy się do Nowego Jorku i wynajmiemy sobie mieszkanie za minimalną pensję. Przecież to jest logiczne, że wtedy na pewno odniesiemy sukces, bo wielkie miasto to nowe możliwości, a nowe możliwości to przecież w każdym wypadku tylko i wyłącznie dobre możliwości. A nawet jak nie mamy tej możliwości, żeby przeprowadzić się do ogromnej metropolii, to przecież wystarczy wrodzony talent. Będziemy jak Mike Ross, który zdobędzie pracę marzeń bez potrzebnego wykształcenia Harvardu. No przecież. A jak nam się już uda i wespniemy się po tych wszystkich szczeblach kariery, zostaniemy w końcu CEO, to czeka nas życie jak w sielance. Będziemy wyglądać jak model z Instagrama, bo przecież tak wygląda każdy CEO. Będziemy jedynie chodzić na bankiety, przyjęcia i oczywiście nigdy nie będziemy zmęczeni, bo wszelkie problemy zostaną za nas rozwiązane. No nie. No po prostu no nie. Jestem młodym człowiekiem, mam swoje własne doświadczenia, ale wiem, nie tylko ze swojej perspektywy, ale również z perspektywy osób, którymi się otaczam, że znalezienie wymarzonej pracy w tych czasach nie jest tak proste. Dla niektórych problem stanowi znalezienie jakiejkolwiek pracy, która sprawi tej osobie satysfakcję. Bo nie ma co się oszukiwać, rynek pracy w dzisiejszych czasach jest dosyć wymagający, a jednocześnie jest trochę źle przystosowany do różnych pokoleń. To totalnie normalne, że większość ludzi zaczyna od jakiejś mniej płatnej pracy.
Nie każdy szef wygląda jak Harvey Specter, który powie ci life is this, I like this. Ludzie potrafią nie wiedzieć, co chcą robić nawet do 30. I to jest totalnie normalne. Sukces nie zawsze przychodzi w młodym wieku. Dzieje się to stosunkowo rzadko. Ale też pytanie, jaka jest tak naprawdę definicja sukcesu? To, czego Netflix nie pokazuje, to faktu, że nawet jeśli ktoś osiąga ten sukces w młodym wieku, to często dzieje się to za sprawą jakichś rodzinnych koneksji albo też lat ciężkiej pracy. Tymczasem w serialu, przeskipowując kilka lat pracy w 10-sekundowe przerywniki, nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ciężką drogę trzeba przejść, żeby ten sukces faktycznie osiągnąć. Teraz moja szczęśliwa cyfra, mit numer 3, który opisałem sobie bardzo skrótowo. Super ekipa znajomych na całe życie. Jakiś przykład produkcji? Outer Banks, Teen Wolf, Pamiętniki Wampirów, czy może właśnie kultowe Friends. W tym micie chodzi mi o to, że narracja w takich serialach przedstawiana jest w sposób następujący. Wszyscy, ale to wszyscy przeżywają swoje wewnętrzne dramaty. Ratują sobie życia, ratują się nawzajem z opresji, a ostatecznie i tak wracają do siebie jak bumerang. Dobrym przykładem serialu jest 13 powodów. Grupa przyjaciół, która tam powstaje, funkcjonuje w naprawdę ekstremalnych warunkach. Ale prawda jest taka, że ta paczka tak naprawdę tworzy się z traumatycznych doświadczeń, które ich łączą. W tym wypadku śmierci Hany Baker. Okej, to się fajnie ogląda, ale czy w rzeczywistości by to tak samo wyglądało? Często w takich serialach pokazuje się, że utrzymujemy kontakty z tymi samymi osobami przez praktycznie całe życie. Że jesteśmy w stanie, tak jak w kultowym serialu Friends, spotykać się przez 10 lat w tej samej kawiarni, codziennie, tylko po to, by napić się kawki i obgadać najświeższe ploteczki ze swojego życia. No, totalnie tak nie jest. W rzeczywistości im jesteśmy starsi, tym więcej mamy osobnych wątków w życiu. Tym ciężej jest znaleźć ten czas, który możemy spędzić z naszymi znajomymi, jeśli w ogóle taka znajomość przetrwa. Bo to jest ten drugi aspekt. To jest Totalnie normalne, że w rzeczywistości przyjaźnie nie muszą być na całe życie. Przyjaźnie zmieniają się i kończą. Ludzie po szkole średniej czy po studiach rozjeżdżają się. Seriale często uczą, że strata przyjaźni to jest porażka. Ale to nieprawda. Gdyby nasze życie przyrównać do takiego serialu i podzielić je na sezony, to łatwo można stwierdzić, że przyjaźń również może mieć po prostu swój sezon. Życie nie jest jak we Friends. Wszyscy wokół się zmieniają. My sami też. Ale to nie znaczy, że coś jest z nami nie tak. Wręcz odwrotnie. I nie ma w tym nic złego. To jest okej, że ludzie z przeszłości stają się wspomnieniem, a nie wiecznością. Każdy z nich po coś się pojawił. Stracona przyjaźń nie oznacza, że jest czasem, którego mamy żałować. I teraz przechodzimy chyba do mojego ulubionego mitu, który opisałem sobie tak. Miłość to chaos, adrenalina i wieczne cierpienie. Tutaj mógłbym podawać wiele przykładów seriali. Pamiętniki wampirów, Bridgertonowie, Normal People, czy popularny teraz You. Chodzi mi o to, że miłość przedstawiana w większości seriali to jest huragan emocji, huragan zdrad, zazdrości, nieprzespanych nocy, momentów uniesień na dachu wieżowca o 2:00 w nocy. To jest wieczna drama. Dosłownie. To jest ryzyko życia. Seriale propagują modele wzorców, które są toksyczne. Jak w You. Pokazane jest to, że jeśli jesteś toksikiem, to w sumie jesteś bardziej hot. Zaborczość jest hot. Obsesja równa się miłość. Bo przecież jeśli robisz coś w imię miłości, to w porządku. Jesteś wytłumaczony. Na tapetę można też wziąć serial Normal People, popularny w ostatnich latach, w którym dwójka bohaterów przeżywa masę cierpień związanych ze swoimi uczuciami, a to tylko dlatego, że między nimi występują tak liczne braki komunikacji i przez to przeżywają tyle bólu. I mimo że ta miłość w tym serialu jest przedstawiona dość realnie, to jednak to nie musi tak wyglądać. Tak samo jak w Bridgertonach. Narracja, która sprawia, że wierzymy w to, że dopóki coś się dzieje, dopóki jest drama, to jest dobrze.
Bo jeśli jest spokojnie, to oznacza tylko i wyłącznie to, że zaraz musi walnąć kolejnym plot twistem. No, nie ma innej opcji. Przecież w miłości nie może być spokojnie. W serialach to działa. Bo drama równa się content. A jak wszyscy wiemy, content jest ważny. Emocje są totalnie przerysowane. Bohaterowie są niestabilni emocjonalnie. Manipulują sobą. Ale ostatecznie i tak całują się w deszczu, w świetle księżyca i piorunów. To, co moim zdaniem jest najgorsze w tych produkcjach, których narracja opiera się gdzieś na wątku miłosnym, jest fakt, że pokazują tą toksyczność jako coś faktycznie pociągającego emocjonalnie. Że brak zaufania równa się napięcie oraz ekscytacja. Że jeśli ktoś cię rani, ale później cię kocha, to super. To mega hot. Natomiast przekładając to na rzeczywistość, w mojej jakby ocenie, toksyczność przejawia się na wiele sposobów, to prawda, ale w większości przynosi ona raczej traumy, potem lęki. Jeśli nie ufamy komuś, to bardzo łatwo możemy wprowadzić się w nerwicę. Natomiast zestawiając ten przykład, w którym najpierw cię rani, a potem cię kocha, no to w rzeczywistości to nie jest hot. W rzeczywistości to jest po prostu zwyczajny red flag. Miłość nie musi boleć, żeby czuć, że jest prawdziwa. Bo mam wrażenie, że właśnie takie coś przedstawiają, że jeśli cię boli, to oznacza, że go kochasz. Wszelkie motylki w brzuchu to czasami nie są motylki, tylko po prostu red flagi. W ogóle samo pojęcie red flagów, zielonych flag, beżowych, to jest dla mnie naprawdę mega dziwne, że wymyśliliśmy tyle różnych pojęć, żeby akceptować pewne zachowania społeczne. Nasze pokolenie, jak już wspominałem, dorastało na idealizowaniu w filmach relacji takich właśnie, bym powiedział, intensywnych, wręcz mało realnych. Nie mówię nierealnych, bo uważam, że uczucia i prawdziwa miłość są w stanie nas poprowadzić do naprawdę różnych ekstremalnych działań. Ale może właśnie dlatego, że dorastaliśmy przy takich produkcjach, to dużo z nas boi się spokojnych relacji. Boimy się tego, bo wierzymy, że jeśli teraz jest dobrze, to z czasem musi znowu coś rąbnąć.
Ale prawda jest taka, że normalne związki nie są budowane na zdradach, wielkich monologach miłosnych i listach, które piszecie do siebie przez lata rozłąki. Stety bądź niestety. Ale życie to nie film romantyczny i może właśnie dlatego romantykom jest tak ciężko. Więc tak, współczesna popkultura i te produkcje wciskają nam naprawdę wiele kitów związanych z życiem, sprzedając nam mity o dorosłości, które no dosyć nie pokrywają się z naszą rzeczywistością. Ale to nie znaczy, że życie jest beznadziejne. Jest po prostu inne. Takie seriale są jak sny. Dziwne, piękne, czasem trochę niebezpieczne, ale właśnie za to je kochamy. I nie, nie musisz być prawnikiem po Harvardzie, żeby zdobyć wymarzoną pracę. Nie, nie musisz się smucić dlatego, że jechałeś windą jakiegoś wieżowca i nie spotkałeś tam miłości życia. I tak, możesz mieć przyjaciół, którzy są od tego, żeby po prostu być w twoim życiu, a nie żeby wprowadzać w nim więcej dram. Moim osobistym zdaniem największym kłamstwem Netflixowym, jakie nam wciskają, jest przeświadczenie, że sami musimy żyć jak w serialu. I możemy, ale nie musimy. Na dziś to koniec. A teraz wróćmy do pisania swojego własnego scenariusza. Tego bardziej prawdziwego. Dziękuję Ci, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, za obejrzenie i wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostałeś ze mną do końca. Jeśli tak, to będzie mi mega miło, jeśli zostawisz jakiś ślad po sobie. Możesz na przykład napisać komentarz, który serial to Ciebie oszukał najbardziej, bądź w jaki mit serialowy wierzyłeś, wierzyłaś, a teraz już wiesz, że okazał się totalną bójdą. Zapraszam Cię również na mojego Instagrama, którego link będzie w opisie. A jak na razie to wszystko. Dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!